Cześć, siemanko wam wszystkim, tutaj Lisigracz i przed nami kolejny odcinek Need for Speed Most Wanted'a. Pokonaliśmy Roniego Ferrariego i powoli będziemy już się zbierać po to, żeby iść po drugie miejsce na czarnej liście. Ale zanim tam dotrzemy, musimy wykonać pościg i zaliczać kamienie milowe. Tak więc w dzisiejszym odcinku się tym zajmiemy. Zapraszam do oglądania. Ostatni odcinek zakończyliśmy crashem, no ale no na szczęście nic się nie utraciło. A my jesteśmy już świeżo po tuningu naszej Hondy NSX, która ma mieć za zadanie ułatwienie nam pościgów policyjnych. Ogólnie to nie jest do końca trafiony taku, bo myślałem, że fabularnie wcześniej, że momencik, sobie tylko zobaczę kamień milowe, co mam zrobić. Mam zrobić rozpiździel na 200 tysięcy, powyżej 9 minut się pościgam, czyli cały odcinek już poleci na pościg. 12 blokad ominąć i kolczatek 8. No dobra, brzmi jak wyzwanie. Jeszcze tam będzie, żeby zrobić notowania, bo nie zrobiliśmy. No, reasumując. Myślałem, że to będzie dobry pomysł, żeby zrobić dwa samochody. Jeden pod wyścigi, drugi pod pościgi. Ale okazuje się, że ilekroć wezmę pojazd, zmienię na ten wyścigowy i zacznę robić wyścigi, tak naszemu autkowi z hitem ten hit spada. To co będę musiał tak na pewno przy Razorze prawdopodobnie od nowa wbijać ten hit. No to już jesteśmy blisko końcówki, nie? Dobra, my idziemy sobie zrobić mały rozpiździel, szukamy sobie policji do zabawy. Ale już mi się nie chce jej szukać. <laughs> Więc jedziemy na komendę. Gdzie to jest jakaś autostrada? Tutaj będzie, nie? No, czat się ożywia. O, już mnie goni. No i koniec. Zepsułem sobie pościg chyba.
Attention units on the code 3 chase. Suspect was
To fajnie. O, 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 o.
10 block radius on a by supervisor.
Tu jedziemy w niego.
Details will be provided on your.
Dobra, będziemy prowokować. O, dobra, już jest dwóch, spoko. Buja, buja. Prowokujemy hita czwórkę. Ten autostradę wyjechać, bo tam najłatwiej się z nimi bawi. Tak naprawdę, łatwo się kolczatki omija. Tak to oni się czasem randomowo gubią na tych ulicach. O, jest tutaj, o, dobra, zaczęli się respić jak głupi. Dobra, podoba mi się to. Tego boom od razu.
Units on the chase call. We are now at condition 4.
Mamy rozpiździelkę Condition 4. No to jest zajebiście. Zaczynają mnie ścigać czarne pojazdy. Więc sobie będziemy tutaj wywalczać pozycję. O, helikopter nawet się włączył. Ty, nawet to jest jeszcze bez tego, bez posiłków. Już mnie zaczynają ganiać. Okej, gitara. Pierwsza blokada już minięta. Minuta już za nami pościgu. Zajebiście. Pa, pa. <laughs> Dobra, nie muszę się teraz martwić tym, że nie muszę hamować. Bo helikopter... O kurwa, dobra, to zesrałem. To zajebiście. To jestem już busted, czyli stracę całego hita. Kurwa, nie. Nie zauważyłem. O, mnie tu chamsko wystawili, dobra. Jak to teraz naprawić? Czy ja jestem... Nie, już jestem po mnie, już nie ucieknę im raczej. Nie, tak mogło się fajnie, ale mi kurwa na zakręcie kolczatę postawili. Chyba że zrobię taktycznego LF4. Dobra, chyba zrobię taktycznego LF4, bo chodzi mi głównie o to. Chuj, dobra, nie robię. <laughs> Busted, poddaję się. Poddaję się.
Drivers in custody. Code 4.
Auto mi jebło!
Please keys for all
What the fuck? What the fuck? Jak my jeszcze żyjemy? Jak córka po nas przejechała, stary? No dobra, zapłać kartą, to ja mam 4 karty, dobra, to tam. Już? Będę miał tego hita samego, czy znowu muszę go wbijać? Albo nie. Powiedz, że mi nie zresetowałeś hita. Nie. <laughs> Puksik, trochę szczęścia w życiu trzeba mieć. <laughs> Nie, to było głupie. Nie spodziewałem się go na zakręcie. Bardzo dobrze AI rozmieściło ten suwa. Ja akurat w zakręt wchodziłem większym łukiem i się pojawił nagle. No dobra, ale mam 4 karty, to będę korzystać z tego, kurde, stać mnie. <laughs> Tak to jest, na początku w grach się szczędzi, biduje się. Dobra, to nie tak. Tutaj notowanka. Może na bardziej... O, proszę, proszę. A kto tam mnie odwiedził? <laughs> Ale zaczynamy ten pościg. Nie się z nim ganiać znowu. Ja jakiś śmietnik mam na tym, na grzbiecie. Rower! Rower też bierze udział w pościgu. Ja ci dam na wiedziu. Kurde. Już czołówa. O, nie ma, nie ma, puszczaj mnie. Jezu, jak to się zbiera tragicznie. Ty, już czołgi są na dole. Ale beka. Były czołgi chyba. Niby 20 radiowozów bierze udział w tym pościgu, ale jakoś nie odczuwam ich tutaj obecności. Zawsze uważam, te kolczatki są trochę, kurde, agresywnie rozstawiane.
Chodź, chodź. Jakie luzyn. Jedziemy, jedziemy. Bawimy się. Na autostradzie fajnie jest. O, dzięki, pomaga mi trochę, supportuje mi tutaj zakręt. No, są blokady. Dobra, przycisłem się jakoś. Chyba z kolczatką, czy... Kurde, ciężko rozszyfrować, ale chyba z kolczatą, nie? O, ty dziadu. Dobra, oni są już agresywniejsi, na pewno. I robimy jumpa! Paweł Jumper! Woohoo! Czemu mnie tak wybija do przodu dziwnie? Przez co zaraz mogę dachować, a to się nie zakończy dla mnie dobrze. Helikopter też już jest na ogonie. I znowu ten zakręt, na którym miałem wcześniej, tutaj przegrałem. To nie, to musimy zmienić ten. Musimy zmienić autostradę. Hello. No, muszę ich rozdupcać, to też jest opcja. Nie, nie zwróciło na nich tych samochodów. O, czołgi jechały. Nie, ta autostrada jest do dupy, bo to ma dziwne zakręty. Musimy gdzieś zjechać, ale gdzie tutaj zjechać? Kurde, nie wiem. <laughs> Kolejne czołgi, kolejne czołgi. Hello. Ale poleciał, jebany. <laughs> Przepraszam za wyrażenie. <laughs> Ale go wystrzeliło nieźle z procy, go wywaliło. O, kolczata. Nie, nie możemy tą autostradę jechać, musimy autostradę zmienić. Nie, no to nic nie zrzuca, spoko, dobrze wiedzieć. <laughs> Alabanga. Nie, to do zakrętów jest. Dobra, tu się przewalę. Bye bye. No właśnie chodzi o to, że nie będą na takich zakrętach, na takich wzgórzach, pagórach. O właśnie, tu się będą rozstawiać. Ty, ale kurde, spowolnienie czasu daje mi jakąś supermoc. Bo jestem w stanie, wjeżdżając w im bok, wywalić ich w powietrze. Przecież takiej opcji nie było. Kurde, no gdzie tu mogę zwalnąć migacz, żeby pojechać do innego miasta? Nie chcę przypomnę układ tej mapy. O, kolejne. No właśnie, chodzi o to, że oni tak będą się, kurde. Widzicie, kolejne wzniesienie. O, najgorzej. O, dzięki, mordo. Nara. <laughs> Fiu. <laughs> Takich pagóra będą mi właśnie rozstawiać kolczatki. To jest najgorsze. O, jadą czołgi. Dobra, nie zdążyły zareagować na mnie. Spoko, spoko, buja. Znowu ten zakręt. Czemu znowu to samą uliczkę wjeżdżam? Muszę mapę patrzę, żeby mnie zaskoczył skurkowaniec znowu jeden z drugim. Tara.
No, to zwykła kolczata. Nie, bo tam w kosmos, projekt NASA, sikutasa. <laughs> Nara! A! A! Oje. Wystraszył się.
Your cover should be coming up on
Tam kolczaty. Czekajcie, muszę coś zrobić na szybko. Nie, nie zdążyłem. A, my fucking god. Respirator, podłączam, podłączę cię. Padł mi tablet. Padł mi tablet. Jak ja teraz będę robić wyjazdy do kamery? Dobra. Wracamy na pościg. To się mi w międzyczasie włączy. Gdzie jest ta policja? Gdzie jest ten dom? To coś wjeżdża mi? Nie. A, czyli włącza mi się chyba wsparcie. Tak. Vibe wsparcia mi się włączył. Tutaj zaraz znowu będą po 5 kolczatek pewnie. No to jest spowalniacz czasu, muszę sobie <laughs> przypomnieć. Nie zrzucił tych samochodu, nie wiem jak to zrzucać w takim razie. O, jest i kolczatka. To chyba w undercoverze potem. My, to ma jakieś supermocy, mówię wam. Uuu, no nie mnie zostawi. Dobra, udało się, uff. Jeba, kalęśny. No spróbujmy zrobić rozpierdol na stadionie. Hello!
attention pursuit units. Supervisor has increased chase status to condition.
Hop! O kurde, na piątkę wskoczyłem. O, to chyba teraz będzie mnie dupa szczypać, co? A tamten się sam rozklepał, dobra. Hello? O! To są ci. Bijali, rangersi. <laughs> O kur... <laughs> Żartowałem, że się ich boję. Boję się kolczatek póki co. A jednak potem ten feature w Hot Pursuicie z pompowaniem opon automatycznie, jednak. Czy da się w ogóle ktoś kiedyś zgubił pościg mając kolczaty? Gdzie jest cross? Dajcie mi crossa. Nie, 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 nie spychaj mnie, bo coś sam. Mam jedno czołgi. Dobra, udało się. Już mnie gubicie? Nie gubcie mnie, nie gubcie mnie. Dobra. Musimy zrobić jeszcze 70 tysięcy na pewno. Sorry, że mało czytam czat, no ale no kurde, to jest intensive. Pościgi są intensive już. O, wjeżdżamy sobie tutaj i możemy się bawić dalej. Uciekanie. O nie. Czekaj, zostały jeszcze dwie kolczaty i zrobienie szkód, jeszcze 70 tysięcy szkód do zrobienia. Dobra, niech się trochę zbiorą te Pokemony za mną, to spróbujemy jakąś stację im na łeb zwalić. Albo znów zjedziemy na miasto na grzyby. Na razie się poganiamy w kółko.
Właśnie chodzi o to, że kurde, wybrałem kiepską lokalizację do takich pościgów, bo tu autostrady są krzywe. Jakby robili proste autostrady, to życie byłoby łatwiejsze na pewno. Dobra, rura, rura, rura. I zaraz zjeżdżamy na tripa do miasta. To jakaś kolczata? No dobra, już mnie wymusili zjazd tutaj. Wolę nie testować, czy mają kolczatkę za dupą. Bo czasami też się tak... A, tam ci zrobili kręgle, widzę. <laughs> Na mapie. A, już mnie zgubią. Cześć, nara. Kamień milowy, notowanie zaliczone. A, czyli zrobiłem notowania. Teraz jeszcze tylko ten hajs. Dobra, jak tutaj wygląda? Kurde, no czemu oni mi blokują wjazdy do miasta?
They're still a few minutes away.
A, blokady zgubiłem, dobra. Wszystko co blokują, to jak chcę... O, dobra, tutaj teraz. Czyli to, dobra. Tamten bingo zrobił. Aha. Teraz to tak wygląda, dobra. Uuu, dobra. Dobra, jedziemy sobie tutaj. Do miasta znów. O, komenda policji będzie po lewo. Sobie zjedziemy na tą... Kurde, no. Halo, policja, co jest z wami? A chodź, chodź, chodź.
Members be advised,
Fiflak, nie, no nie mogę teraz go zrzucić tam, bo jedyny samochód za mną, który mnie gania. I jeszcze mnie tutaj wygrywa ze mną przepychanki. What the fuck? O, mam cię! <laughs> Destrukcja twojej dupy nadeszła znikąd. <laughs> Dobra, jedziemy na autostradę. Tutaj migacz i rura! O, jest kolejna blokada. Tak, żebym się tylko nie przejechał na tym, że ja chcę rozwalać im blokady. Dobra, o, kolejne 20 tysięcy. Zaraz chyba będziemy mogli sobie ewakuację robić. Bo jeszcze muszę tylko minutkę pojeździć z nimi w kółko. Kurde, mogę mu zresetować to w sumie, no okej, dobra. Ale go sprankowałem. Znaczy sam siebie, ale przy okazji jego, dobra, wracamy się. Ajajaj, panie policjancie, musimy pana zgubić, bo ja nie wiem, czy ja przeżyję kolejne posiłki. O, dobra, pcham się w to, widzę. Pcham się już tutaj, no to... Aj, najgorzej jak mogłem, teraz mnie wyjebie w górę. O. Papa. Muszę szybko odjechać, zanim tamten się pozbiera, bo chcę sobie... No i dupa. Dobra, dupa, będą posiłki znowu. Helikopter już jest na moim ogonie. Kurde bele!
O, ale to jest fajne.
That's a BCB.
Zgub go, zgub go. No dobra, dupa.
Suspect's now in the tunnel.
Nara. No, nie dam rady już uciec.
Cover units go 3 to your position.
No dobra, czyli będziemy zjeżdżać do miasta w takim razie. Musimy zjechać do miasta i pozrzucać na nich trochę te przeszkody. No tak zrobimy. Nara. Tutaj teraz sobie zjedziemy na lewo. O, cały sznurek. Możecie zauważyć, mam już kolegów za sobą. Tutaj teraz sobie przejedziemy. I teraz jedziemy tu. Upewnić się tylko, że jest jak największa ilość policjantów za mną i myk! Wieża Eiffla zrzucona na łeb. Ale i tak nikomu chyba nie zaszkodziła za bardzo. Dobra, tam w kolczatkę się nie pcham. Jedziemy sobie teraz tu. Tararata, flagi francuskie, a wśród nich mój... Tutaj jakiś molo rozpierdolo.
Your current routes, they're going to take.
A, i nic im się nie dzieje. No to fajnie, fajnie. Mają chyba wyjebane w pułapki. Jakieś pułapkoodporni ludziki. Dobra, teraz tak. Jak to uderzyć, żeby się nie sparzyć? Zacząłem używać do tego spowalniaczy czasu, bo skoro gra mi na to daje możliwość, to tak będę praktykować. Nie chciałbym odebać nic ciekawego, nic smutnego. Dobra, to tego pałąka mam im zwalić. Nie, stację. To dupa. Dobra, nie zawracam się, bo zawracanie ostatnio mnie pokarało. Mamy... A, sami się rozjebali. <laughs> No to nieźle, widać policja na wyższe standardy ma. O, co mi tutaj jakiś nadsterowność wchodzić w tym pojeździe. Tak, trzeba. Dobra, rzucamy im to. No i elegancko. Trochę ich tam przerzedzimy, żeby w razie W nie było ich... O, co to się stało? Czemu tak w trójkę dziwnie stoją? Dzik atak, co to było? Aha, tam jeszcze jakieś niby spajki były, dobra. Dobra, wszystko zrobiłem, teraz muszę ich gubić, ale nie mogę ich zgubić, jak jest. Cały festiwal zabawy w pościg. O. Przecież mnie kurwa całe miasto już goni. <laughs> Dobra, pomysły, pomysły. Kończą mi się pomysły na... A oni już umieją trochę robić te, no właśnie, już obstawa i leci. Czy jest gdzieś po drodze... A, to jest więzienie, to nie, to słabo. Tutaj w tym okolicy nie będzie nic do zrzucenia im na łeb, o tym właśnie mówiłem, o. Na zakrętach już kolczaty stawiają. Dobra, dzida, baba. Siemano, siemano, a widzisz, sobie przychodzę Need for Speeda, próbuję nie złapać kolczatek głupio. Próbuję zgubić i się skupiam właśnie bardziej na przejeździe, oni już na zakrętach mi kolczaty stawiają. Dobra, to musi być slow motion jednak.
Mnie złapią, tak jak złapali mnie na samym początku wtedy. Kolejna blokada. Dobra, wyjedźmy sobie powolutku. Zobaczmy, gdzie stoją. Dobra, tutaj w niego się wbijamy. No, nie najgorzej. Nie, dobra, będzie lądowanie telemarkiem na szczęście, nie będzie rozpierdolu żura, dobra. Uff. A, czyli kampus teraz. No i tak będziemy musieli zjechać gdzieś, bo mnie cały czas gonią. A, ty, to jak w prawo pojadę, to będzie stadion, si? Preparado? Zobaczmy to. Nie, to nie będzie stadion, to będzie ten klub golfowy. Tutaj sobie wjeżdżamy na pole, tylko teraz właśnie mi się timer kończy. Dobra, ale ty, opanowałem to. <laughs> Cały sznur, ty. Dobra, walamy wam to na łeb. Coś się stanie? Ktoś przegra? Dobra, tam chwilę ich zatrzymało, ale nie za długo. Trójka jeszcze za mną, no. Ej, ty, włącza się gubienie ich, dobra, zajebiście. O taką Polskę nic nie robiłem, ty. I tutaj jeszcze mamy szopę. To fajnie się ścieżka tutaj zrobiła.
Set up a 10-block radius.
I parkujemy.
Stand by for updates.
O. Kurwa, tak się robi pościgi. <laughs> No. A, i mnie wyjebie. Brawo! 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 Kocham tą grę. Kurde, fajnie zabagowane. <laughs> No i chuj. <laughs> Cały postęp w kiblu. Więc to sobie zrobimy, moi drodzy, po odcinku. Macie na taśmie, że to zrobiłem. Zrobiłem pościg 12-minutowy, cały odcinek po to, żeby mi gra w ścieku to w kiblu to wszystko spuściła, cały mój progres. No cóż, no dzieje się. Dzieje się. Ja tylko jeszcze pozwolę zakończyć ten odcinek. Pamiętajcie, żeby wynagrodzić moje trudy przechodzenia tej gry o łapkach w górę, w komentarzach poniżej i także o subskrypcjach tego kanału. To byłem ja, to był Need for Speed, a teraz idę robić ten sam pościg poza odcinkiem. Do następnego odcinka. Cześć i czołem.